Bardzo bym się dziwił, gdyby rzeczywiście planowała, bo Rosjanie robią wszystko, żeby do takiego spotkania nie doszło.
Właśnie, kto w ocenie pana profesora może być takim pośrednikiem w sytuacji, gdy Waszyngton z tej roli się wycofał? Czy w ocenie pana profesora mogą to być przywódcy, czy też liderzy Unii Europejskiej?
Nie, ja myślę, że nie, dlatego że jeśli chodzi o Europę, to Europa ma jakby dość odmienne spojrzenie, odmienną opinię na temat tego, co wstrzymuje proces pokojowy w tym konflikcie. W przeciwieństwie do Stanów Zjednoczonych i prezydenta Trumpa, który cały czas widział jakby chęć porozumienia po stronie prezydenta Putina, Europa nie ma tego typu złudzeń. Znaczy Europa nie wierzy, i to jest właściwie stanowisko całej Unii Europejskiej, nie wierzy w to, że Putin chce pokoju. Putin chce kontynuować wojnę, ponieważ jego celem jest podporządkowanie sobie Ukrainy. No, o tym świadczą choćby te zupełnie nierealistyczne żądania, jakie on stawia pod adresem Ukrainy, prawda? On mówi, że aby w ogóle rozpocząć rozmowy o zawieszeniu broni czy pokojowe, to właściwie Ukraina musiałaby się zgodzić na te warunki wstępne, które są absolutnie nie do przyjęcia dla Ukrainy, czyli po pierwsze na oddanie Donbasu całego wraz z terytoriami, których Rosja nie była w stanie zająć, to też trzeba podkreślić. Ma się zgodzić na to, że nie wejdzie do Sojuszu Północnoatlantyckiego, ma się zgodzić na zakaz obecności wojsk zachodnich w charakterze wojsk rozjemczych oczywiście na terytorium Ukrainy. No i cały szereg innych, prawda, wymagań, neutralność, ograniczenie, demilitaryzacja i tak dalej. To są warunki oczywiście nie do przyjęcia, warunki zaporowe. Amerykanie mówią o tym, to jest propozycja dead on arrival, prawda, czyli taka już martwa w punkcie startu, można powiedzieć. No z tego wynika, że Putin się nie chce dogadać i wcale się nie ma co dziwić, dlatego że, tak jak powiedziałem, jego celem jest zajęcie Ukrainy i on w tej chwili ma poczucie tego, że on ma przewagę na froncie, przewagę operacyjną, wprawdzie nie strategiczną, ale operacyjną i że jemu jest nie na rękę w tej chwili wstrzymywać działania wojenne, on będzie parł do dalszego konfliktu. Natomiast trzeba tu jasno powiedzieć, że udało mu się po prostu tak skołować Amerykanów, że oni, część przynajmniej otoczenia prezydenta Trumpa uwierzyła w to, na czele ze specjalnym wysłannikiem Witkoffem, uwierzyła w to, że Putin rzeczywiście chce się dogadać. To jest w opinii europejskich liderów zupełna fikcja. Putin nie chce się dogadać z Putinem, trzeba rozmawiać z pozycji siły.